Dla przedstawicieli ZNP.
Pod warunkiem, że pan ich przeprosi też.
I powiem panu jeszcze jedną rzecz.
No.
W moim przekonaniu to, co się udało mi, największe osiągnięcie przez te pół roku urzędowania, to to, że rzeczywiście problem edukacji, oczywiście też są powody takie jak te przypadki, ale mimo wszystko problem edukacji udało się wznieść ponad właśnie szafy leśne.
Nie, jeszcze nie.
Może jeszcze nie, ale już prawie.
Jeszcze nie.
Jesteśmy blisko tego, żeby problem edukacji stał się elementem jednoczącym Polaków po pierwsze. Oczywiście są środowiska, pewnego rodzaju margines, który zawsze pozostanie marginesem. Natomiast generalnie
A co to jest margines?
w moim przekonaniu osoby na przykład, które uważają, że należy w szkołach uczyć ideologii trockistowskiej, to jest margines.
Nie, no
Ale ja nie mówię tu o pani, nie, nie. Otóż w moim przekonaniu
niechże pan. Miłości mamy uczyć, szacunku do drugiego człowieka.
trzeba szukać porozumienia w miarę możliwie konsensualnego.
Pan Jerzy Fedorowicz miał dla pana jakąś propozycję.
Jeżeli chodzi o Platformę, mogę słowo? Jeżeli chodzi o Platformę.
Tak, ja mam propozycje konkretne, żeby pomóc, bo jeżeli pan się zdeklarował, że nie będzie polityki, że będziemy pomagać, po to tu jesteśmy, prawda?
No.
Każdy ma swoją drogę, pan ma jakąś niszową partię, proszę bardzo, działajmy. I teraz ja składam konkretne propozycje, które również prawdopodobnie mieszczą się w pakiecie propozycji Platformy, ale które są omawiane, bo jestem w Komisji Edukacji. Środki na wychowanie pozaszkolne. Na to potrzebne są pieniądze, nie na instytut, na który oprotestowywaliśmy.
No.
Nie wiem, jakie są skutki instytutu.
Tak jest. Na sport.
Działamy w obszarach, są masa ludzi, wolontariusze. Wracam od siebie z teatru, gdzie siedziało 50 wychowawców dzieci, którym nikt nie chce podać ręki. Mogę się powołać na ludzi, którzy byli straceni. Proszę bardzo, Wiesio Zagul, Punk Agrawa, który po prostu jest doktorem informatyki, a był w grupie ze skinheadami. Ja pracowałem z ludźmi, którzy wydawało się kierowani też przez polityków prawicowych, przez pana Tejkowskiego, którzy mieli przez ideologię pokrzywione i okazało się, że dojrzali i zmienili swoje poglądy. Ci, co nie zmienili, mamy programy, które możemy robić. Siedzi przed telewizorem Zbyszek Hołdys, mówi: Fedorku, nie denerwuj się, pomyśl o tych dzieciakach, o tych ludziach, którym trzeba pomóc. Zbysiu, jestem tu przy tobie. Zbyszek pomoże, pomogą ludzie już w całej Polsce. Ruszyłem z całą lawiną ludzi, którzy mają obowiązek pojawiać się w szkole jako autorytety, żeby rozmawiać z tymi dzieciakami. To nie są moje wzorce. Wróciłem ze Stanów Zjednoczonych. Tego mnie nauczyła pani Jola Tatara, która może nas teraz w Chicago słucha. Że tam jest obowiązkiem Michaela Jordana, czyli znakomitego golfisty, pojawić się w szkole.
Koszykarza.
Tak, czy innego golfisty, prawda? Ja już, proszę, Radek Majdan,
To się zgodzimy, że Jordan jest koszykarzem.
Nie, no chciałem powiedzieć o innej osobie. I proszę bardzo, mamy cały szereg propozycji, które istnieją. Nie wiem, czy pan o tym wie. Jest sprawa podziału w Polsce na ludzi. Proszę pana, ja w Sejmie słyszę, ja jestem w Sejmie dopiero rok. Ja słyszę, że można bić dzieci, że należy dzieci szmatą, powiedział polityk. Szmatą można przylać dziecko.
Czy to polityk, czy wicepremier?
No wicepremier Lepper, no proszę pana.
Panie pośle, kolejny,
Brak autorytetu
Ja pytam, czy tak jest, czy nie.
nie, pan złożył konkretne propozycje i wicepremier będzie mógł się...
Od razu odpowiadam.
Nie, nie od razu właśnie. Zaraz po przerwie, a po przerwie, tak jak mówiłem, dalszy ciąg dyskusji i mamy nauczycieli dzisiaj i uczniów, no a potem Hubert H., ale to dalszy ciąg programu. Wracamy za kilka chwil, proszę zostać z nami. Co z tą Polską wracamy. Przed przerwą pan Jerzy Fedorowicz zaproponował, żeby polska szkoła otworzyła się na popularnych, znanych ludzi, którzy chcieliby z tymi dziećmi rozmawiać. Czy pan to bo był taki problem całkiem niedawno, że dla promowania ekologii to może niekoniecznie.
Nie, dla ekologii nie, tylko dla pana Biedronia, dla kolegi pani Sierakowskiej to miejsca za bardzo w szkole nie ma. Natomiast dla sportowców, dla wychowawców, dla osób kultury szkoła jest szeroko otwarta. I wydaje mi się, że jeszcze jedno.
Panie premierze, nawet dla tych, którzy się z panem nie zgadzają?
dla tych ludzi, którzy uczą tolerancji.
No, oczywiście, że tak. Natomiast to, co chciałem powiedzieć odnośnie zajęć pozaszkolnych, bo pan od tego zaczął. Otóż w przyszłym roku zmieniamy kryteria funkcjonowania pieniędzy europejskich. Nie będzie już tak, jak teraz jest, że większość pieniędzy idzie na stowarzyszenia, na doskonalenie nauczycieli. Teraz pójdą pieniądze, 1 200 000 000 euro przez 7 lat, w perspektywie 2007.